Czy wszyscy lubimy niespodzianki? Może wydaje się, że tak, lecz w rzeczywistości nie do końca. Z badań przeprowadzonych na grupie 2000 kobiet wynika, że 60% z nich wprost nienawidzi niespodzianek. Ale dlaczego w ogóle wspominam o niespodziankach? Zdecydowanie nie lubią ich właściciele nieruchomości, a rząd chętnie im je urządza. Jedna z ostatnich związana jest ze świadectwami energetycznymi. Od kwietnia obowiązek posiadania świadectwa energetycznego będzie dotyczył właścicieli domów i mieszkań, którzy dotychczas nie musieli go mieć. Chcesz się dowiedzieć, kto dokładnie musi mieć świadectwo, ile będzie to kosztowało i co grozi za brak świadectwa energetycznego? Opowiem o tym w dzisiejszym odcinku. Czym jest świadectwo energetyczne? Jest to dokument sporządzony na podstawie oceny energetycznej budynku. Na czym polega ta ocena? To proste. Na obliczeniu zapotrzebowania domu na energię potrzebną do ogrzewania i wentylacji, przygotowania ciepłej wody, a także klimatyzacji i oświetlenia. Jeśli usłyszysz pojęcie takie jak certyfikat lub paszport energetyczny, nie myśl, że to jakieś nowe obowiązki. To synonimy świadectwa energetycznego. Przynajmniej na 20 marca 2023 roku, bo przy tak dynamicznych i niemalże racjonalnych zmianach w prawie niczego nie można być pewnym. Kto może wystawić świadectwo energetyczne? Żeby nie było zbyt łatwo, nowe przepisy określają, że do 2023 roku będzie to osoba wpisana do wykazu osób uprawnionych w Centralnym Rejestrze Charakterystyk Energetycznych Budynków. Wykaz takich osób znajdziemy na stronie Ministerstwa Rozwoju i Technologii. Ale nie polecamy szukać tam znajomego i pytać go: mordo, ogarniesz mi to? Powiem o tym jeszcze w dalszej części tego materiału. 28 kwietnia to wyjątkowa data. Nie tylko dlatego, że 28 kwietnia ponad 1900 lat temu narodził się rzymski cesarz Marek Oton, który podobno chodził do szkoły ze swoimi starszymi kolegami Jarosławem Kaczyńskim i Januszem Korwin-Mikke. 28 kwietnia również, z tym, że przeszło 120 lat temu klub piłkarski Newton został przemianowany na słynny Manchester United.
Newton Heath.
28 kwietnia to też dzień, w którym świadectwo energetyczne będzie obowiązkowe przy sprzedaży i wynajmie mieszkania lub budynku. Oczywiście 28 kwietnia 2023 roku. I tak, dobrze słyszysz, przy wynajmie również będą obowiązkowe. Zgodnie z nowymi przepisami właściciel lub zarządca budynku lub jego części będzie musiał przekazywać najemcy kopię świadectwa charakterystyki energetycznej.
Co ważne, najemca nie będzie mógł zrzec się prawa do otrzymania dokumentu, a dane zawarte w świadectwie energetycznym lokalu, w tym roczne zapotrzebowanie na energię, będą musiały być zawarte w ogłoszeniu o najmie. Warto podkreślić, że nowe przepisy oznaczają obowiązek sporządzenia świadectwa energetycznego dla każdego budynku indywidualnego czy wielorodzinnego, także dla tych, które zostały wybudowane przed 2009 rokiem. A teraz pytanie, ile kosztuje świadectwo energetyczne?
Emotional damage.
Niektórzy powiedzą, że godność, inni, że cena zależy od lokalizacji obiektu, jego wielkości, kształtu, przeznaczenia, stopnia skomplikowania projektu itd. Jednak zwykle świadectwo charakterystyki energetycznej to koszt rzędu 500-1000 zł. Na co przełoży się ten koszt? Nie powiedzą Wam o tym w telewizji, ale uwaga, uwaga, w przypadku wynajmu możemy mieć do czynienia ze wzrostem stawek czynszu. To nic dziwnego. Żaden właściciel mieszkania nie będzie z szerokim uśmiechem płacił tych pieniędzy z własnej kieszeni. Z uśmiechem niestety biją brawo rządzącym wszyscy, którzy kibicują, żeby wynajmującym było trudniej. Oprócz nich ci, którym ostatecznie dostanie się najbardziej. Możesz także zastanowić się, co jeśli nie będziesz miał świadectwa energetycznego. Cóż, nie usmażą cię żywcem, nie ześlą cię na godzinną rozmowę przy kawie ze specjalistą, ani żadne inne okropne tortury. Będzie czekała na ciebie kara grzywny w wysokości kilku tysięcy złotych. Niby do przeżycia, ale zawsze trochę szkoda, jak odbierają ci ciężko zarobione pieniądze. Nawet gdybyś ty wydał te pieniądze na jakąś totalną głupotę, bolałoby to mniej, niż gdy odbiera je władza. Tym bardziej, że niestety często przeznaczone są na finansowanie głupot. Zwróć uwagę, że kara grozi ci, kiedy nie dołączysz dokumentów w przypadku sprzedaży czy wynajmu nieruchomości. Poniesiesz też odpowiedzialność, kiedy wystawisz fałszywe oświadczenie. Czy można to obejść? Jaki jest prosty sposób na zwolnienie z obowiązku posiadania świadectwa energetycznego? Na TikToku zrobiło się głośno o pomyśle postawienia kapliczki przed domem. Mówiła o tym m.in. kancelaria Mentzen. W ten sposób dom miałby stać się miejscem kultu religijnego, więc świadectwo charakterystyki energetycznej nie byłoby wymagane. Brzmi ciekawie, ale zanim zaczniesz przeglądać internet w poszukiwaniu kapliczek, dokończ oglądanie tego filmu. Jak wynika z odpowiedzi resortu rozwoju i technologii, którą otrzymał portal Business Insider, samo ustawienie kapliczek czy figury nie wystarczy do uniknięcia realizacji obowiązku.
Pozwól, że nie będę cytował całej odpowiedzi, zresztą chyba nikt z nas nie lubi urzędowego stylu piśmiennictwa. Przeczytam tylko krótki fragment. Za miejsca kultu religijnego należy uznać miejsca, w których stale i systematycznie zbierają się wierni danej religii lub wyznania dla wzięcia udziału w nabożeństwach i innych zorganizowanych formach uprawiania kultu religijnego. Tym samym nie są miejscami kultu obiekty, symbole i znaki religijne, takie jak na przykład przydrożne kapliczki. Tak więc jeśli uda Ci się namówić sąsiadów, żeby regularnie modlili się do kapliczki na Twoim podwórku, to istnieje jakaś szansa na uniknięcie tegoż obowiązku. Ale w przeciwnym razie będziesz musiał zapłacić. Analizując zmiany, można się zastanowić, po co właściwie obowiązkowe świadectwo energetyczne. Oficjalnym celem wprowadzenia obowiązku jest promowanie budownictwa efektywnego energetycznie i zwiększenie świadomości społecznej w zakresie możliwości uzyskania oszczędności energii w budynku. Ale pojawiają się głosy, że zmiany w takiej formie to bardziej pomyłka. Raczej nie wniosą nic dobrego, a już na pewno nie uzmysłowią kupującemu, jakie będzie ponosić koszty związane ze zużyciem energii. Bo mimo wszystko, mimo że jest to wręcz nie do pomyślenia, to rośnie strach przed fałszywymi certyfikatami. Nie wiedzieć czemu, podobno równomiernie rośnie na nie zapotrzebowanie. Gdzieniegdzie można też usłyszeć, że świadectwa energetyczne są też elementem potrzebnym do, kolokwialnie mówiąc, wydojenia ludzi z pieniędzy. W poprzednim odcinku mówiłem już, że potrzebne są zmiany, ale potrzebny jest też rozsądek. I w tej kwestii nic się nie zmieniło. No może z wyjątkiem, że zmiany, a zwłaszcza ich entuzjaści, nie grzeszą rozsądkiem, a kolejne nie zapowiadają się wcale lepiej. Dlatego choć obowiązek posiadania świadectwa energetycznego reklamują piękne hasła, warto pamiętać, że większość z nich motywuje czysty zysk. I mimo że w zysku nie ma nic złego, wręcz przeciwnie, to w przypadku świadectw można o tym dyskutować. Tym bardziej w dobie galopującej inflacji i coraz wyższych kosztów życia. Mówiąc wprost, świadectwa to kolejny sposób na zarabianie na właścicielach nieruchomości i na przekonywanie ich, że w sumie to coraz mniej chce im się czekać na kolejne opłaty. I może prościej będzie pozbyć się nieruchomości. Daj znać w komentarzu, co o tym sądzisz. Jakie jeszcze zmiany czekają rynek budownictwa? Co powinieneś wiedzieć o budownictwie, żeby odnaleźć się w patodeweloperskiej rzeczywistości? Odpowiedzi na te i na wiele innych pytań znajdziesz na kanale Dekonstrukcje. Zachęcam do oglądania, zasubskrybowania i do zobaczenia za tydzień.